Siema, witajcie u Szeryego na kanale, zostawcie suba, macie go tutaj u mnie na ścianie.
One more window, ten H P.
Ha! Zabiłem gościa przez przypadek w oknie z longa, bo nie trafiłem na typa na longa.
O kurwa, no. Gość miał dziesięć H P w ogóle.
W oknie, w oknie, tam do góry w lewo, w oknie masz. I tu w lewo. Nie no, on zabija jeszcze. <laughs> Połamał sobie nogi, chłop.
Nie no, gość se nogi połamał.
Dobra robota, przyjaciele. Niech moja...
No nie wiem, jak mam się teraz nie wkurwić w sumie, ale no dobra. Powiedzmy, że nie było tego. Ten trap to chyba na, na kutasie leżał. Ej, to ty byłeś! O kurwa! No dobra, nawet nic nie mówię. Zaraz kurwa wyjdę z meczu, nie? O ja pierdo... Dobra, nawet się nie, nie nakręcam. Dobra, nie, nie, zamknij pizdę już nawet. Nie, nie, nie chce mi się słuchać tłumaczenia. Nie, dobra, dobra, no śmiesznie. Już nie mam ochoty.
Przepraszam.
Tam B, A leć po niego, dobrze.
Ostatniego nożujemy, ostatniego nożujemy. Nożujemy, nożujemy, nożujemy się. On to, on nie może nigdzie, nigdzie przejść, bez kitu.
Nagrało się.
On na, na B też ma ścianę swojego teammate'a.
Jakbyś nie strepał, nie? <laughs> On się nie widział.
Who?
Anyone. Anyone like you.
No, but who the fuck asked?
Me. I asked.
One enemy remaining. Spike down A.
Up the one
I'm behind them. They cannot go back, guys. They cannot go back.
Yeah, just hide.
One good, one good, one side, upside, upside.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Nice. Nice.
What the fuck?
Że mm, wyleciała Sky.
No dobra, dobra, no dobra, no teraz ja daję najda, no. Zobaczymy. Ja zajmę tutaj blisko, spróbuję rozjebać tego.
Walczcie i wygrywajcie! Tam!
No, no, spierdala się. Ja mam, wyszedł pewnie.
Kurwa.
Wyszedł, no kurwa, jeszcze mnie oznaczyła, no! Coś ty kurwa zrobił!
No patrz, tu spadła.
A no, kurwa, tu spadła.